Drodzy Państwo, o tym, że sport to zdrowie, nikogo przekonywać nie trzeba, bo poprawia naszą kondycję, poprawia nasz wygląd, poprawia nasze samopoczucie, ale tylko wtedy, kiedy uprawiamy ten sport z głową, bo w innym przypadku może generować kontuzję, a tego bardzo byśmy nie chcieli. No i właśnie o tym, jak nasze ciało chronić przed kontuzjami, zanim rozpoczniemy uprawiać sport i również o tym, jak ten sport uprawiać z głową, żeby tych kontuzji unikać, porozmawiam z moim gościem, lekarzem ortopedą Rafałem Ringiem ze Szpitala Świętego Łukasza w Bielsku-Białej. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
No więc właśnie, jak powinniśmy przygotować nasze ciało, jak z głową podejść do tego tematu, żeby sport przynosił nam tylko i wyłącznie zdrowie?
No właśnie, przygotować do sportu musimy się systematycznie.
Mhm.
Nie wychodzić do uprawiania sportu bez żadnej rozgrzewki, na zimno. To jest bardzo ważne.
Czyli nie możemy być leniwi, to musi być część treningu naszego.
Nie możemy być, to musi być część życia.
Mhm.
No w tej chwili rzeczywiście uprawianie sportu zrobiło się modne. Duża część społeczeństwa ten sport zaczyna uprawiać amatorsko, no bo to nie mówię tutaj o sporcie wyczynowym.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście, żeby to nie przynosiło nam jakichś później problemów czy kalectwa, to trzeba to zaplanować.
Mhm.
To uprawianie sportu należałoby jak gdyby wprowadzić do dnia codziennego, czyli ta systematyczność jest ważna. Natomiast później przed jakimiś większymi wyzwaniami należy rzeczywiście w dłuższym okresie czasu swoje ciało do tego wysiłku przygotować.
Mhm.
Bardzo ważna jest rozgrzewka i to zarówno taka systematyczna przed każdymi ćwiczeniami, jak i bardzo ważna rozgrzewka przed danym już określonym wysiłkiem.
Mhm.
To później się przekłada na to, że tych urazów mamy mniej, mamy mniej problemów też przeciążeniowych związanych z uprawianiem sportu. No a właśnie z takimi problemami my później jako ortopedzi głównie się mamy do czynienia, głównie się stykamy.
Podobno częściej urazom ulegają sportowcy amatorzy niż profesjonaliści, chociaż wydawałoby się, że z mniejszą zapalczywością powinni ten sport uprawiać. Czy to prawda?
Tak chyba tak jest, dlatego że jednak profesjonaliści poddani są, oczywiście tam są olbrzymie, inne, zupełnie inne obciążenia, innego rodzaju urazy, natomiast oni uprawiają ten sport pod kontrolą profesjonalistów, odpowiednio dozują ten wysiłek, dostosowują oczywiście też do pewnego uprawiania sportu rodzaj treningu.
Mhm.
Natomiast my, amatorzy, często Posiłkujemy się wiedzą z internetu, która nie do końca jest prawidłowa. Staramy się bez pomocy fachowców właśnie, oczywiście, i bez pomocy fachowców staramy się jakoś ten sport uprawiać, nawet jeżeli wydaje nam się, że prawidłowo prowadzimy treningi, czy chociażby taką rozgrzewkę, to nie do końca jest to dla naszego akurat ciała i przy tym akurat uprawianiu, przy tym rodzaju sportu prawidłowe.
Też nie zawsze wiemy właśnie z czego korzystać, prawda? Mhm. Mhm.
Także myślę, że chyba tak jest, że jednak taki amatorski sport jest bardziej urazowy, a też trzeba powiedzieć, że ten amatorski sport również się rozwija i w tej chwili na tym poziomie amatorskim są ludzie, którzy uprawiają triatlon, którzy uprawiają bardzo wysiłkowe sporty, takie również wytrzymałościowe, więc ta granica między amatorskim a zawodowym sportem troszkę tak się zaczyna zacierać.
Mhm. Zaciera się. Mhm. A z jakimi urazami najczęściej zgłaszają się do pana pacjenci?
Ja troszkę bardziej zajmuję się kolanem, więc mam do czynienia z urazami kolana głównie.
Mhm.
No ale oczywiście w sporcie do urazów dochodzi na każdym poziomie układu narządu ruchu, prawda?
Mhm.
Oczywiście jest też tak, że pewne rodzaje sportu predysponują do konkretnych urazów, do urazów określonych okolic ciała. Te urazy można ogólnie tak podzielić na takie ostre urazy, kiedy rzeczywiście dojdzie do jednorazowego, dużego urazu. I wtedy raczej nie mamy problemu z rozpoznaniem złamania czy jakiegoś dużego skręcenia lub zwichnięcia stawu, ale również mamy do czynienia z urazami takimi przewlekłymi, czyli my to nazywamy przeciążeniowymi takimi zmianami, które również wiążą się z uprawianiem sportu, no a są związane z takim przewlekłym, jednostajnym przeciążaniem danego odcinka układu ruchu, czy to stawu, czy mięśni, związanym właśnie z uprawianiem sportu.
Panie doktorze, za moment do tej rozmowy wrócimy. Przypominam, że rozmawiamy dzisiaj o urazach, któremu nasze ciało może ulec podczas na przykład uprawiania sportu. Razem ze mną lekarz ortopeda Rafał Ring. Panie doktorze, no może teraz porozmawiamy trochę o tych przypadkach, kiedy należy zgłosić się do lekarza, bo coś sobie zrobiliśmy, doznaliśmy jakiegoś urazu, a kiedy warto na przykład skorzystać z domowych sposobów i przeczekać.
No to jest bardzo ważne. Oczywiście te urazy możemy podzielić na takie ostre, jednorazowe, kiedy coś rzeczywiście się stało, i takie urazy przewlekłe, które są związane z powtarzaniem pewnych ćwiczeń podczas treningu, podczas sportu.
Mhm.
Te urazy ostre też nie wszystkie od razu wymagają wizyty u lekarza, u ortopedy. No i takim pierwszym sygnałem dla naszego organizmu jest oczywiście ból, więc nasilenie tego bólu jest ważne. Ból zawsze jest takim sygnałem dla organizmu, że coś stało się niedobrego, że tamte tkanki uległy uszkodzeniu. Jeżeli mamy do czynienia z dużym bólem, obrzękiem w danym stawie, jeżeli ten ból nasila się podczas ruchu, Jeżeli słyszymy jakieś też niepokojące odgłosy dobiegające ze stawu, jakieś przeskakiwania, trzaski, to jednak nie należy tego bagatelizować i trzeba zgłosić się do lekarza dość szybko, zwłaszcza jeżeli staw ulegnie dużemu obrzękowi.
Mhm.
Natomiast takie przypadki, kiedy na przykład do stłuczeń dochodzi w okolicach mięśni, kiedy tworzy się siniak, no też jest to bolesne.
Mhm.
Ten ból zazwyczaj jest mniejszy, przechodzi po jakichś prostych zabiegach, lekach przeciwbólowych, czy też prostym okładzie. Zimne okłady ogólnie, po urazach zimne okłady, to jest podstawowa taka zasada, czyli teraz jak mamy zimę przy tych urazach narciarskich, to jest dość proste, bo trzeba to miejsce urazu obłożyć śniegiem, później w domu też stosować zimne okłady.
No właśnie, jak doraźnie można sobie radzić? Mhm.
Jeżeli taki zimny kompres lodowy przynosi ulgę, no to możemy odczekać. Natomiast jeżeli ten uraz dotyczy jakiegoś stawu, staw uległ obrzękowi, jest bolesny, napuchnięty, nie ma co zwlekać, wtedy należy się udać do lekarza.
Mhm.
No nie mówię tutaj o jakichś deformacjach, które też możemy zauważyć przy złamaniach, takich już bardziej konkretnych urazach.
Mhm.
Wtedy oczywiście też nie mamy na co czekać.
A właśnie, wspomniał Pan o narciarzach. Najczęstsze urazy, którym ulegają narciarze. I teraz jest sezon, więc pewnie jest ich więcej.
Tak. No więc to się trochę wiąże z tą dziedziną, w którą ja się zajmuję.
Mhm.
Rzeczywiście urazy kolan to jest bardzo częsty uraz spotykany wśród narciarzy. Wiąże się to z tym, że właśnie po pierwsze, że niestety nie przygotowujemy się też do tego sezonu narciarskiego. Często jest tak, że na urlop wyjeżdżamy prosto z pracy, bez żadnego wcześniejszego przygotowania. Na tych trasach narciarskich rzadko kiedy widać, żeby ktoś wykonywał jakąś rozgrzewkę przed zjazdem, chociażby rano przed tym pierwszym zjazdem.
Mhm.
Nawet tego nie widać, więc to jest też przyczyna, że urazy się częściej zdarzają. No i ten staw kolanowy, on podlega dużym przeciążeniom podczas zjazdu na nartach. Mamy teraz coraz większe prędkości na nartach, stoki są utwardzane, przygotowywane, gładkie, narty coraz szybsze, na tych krawędziach jeździ się bardzo szybko. Tego typu styl jazdy powoduje przeciążenia właśnie na stawach kolanowych. To kolano wtedy oczywiście przy współudziale mięśni okolicznych dociska tą nartę do stoku i przy jakichkolwiek błędach, przy tych dużych prędkościach dochodzi często do urazów. Najczęściej są to urazy więzadłowe, czyli dochodzi do skręceń, do naderwań, do zerwań więzadeł. Taką troszkę zmorą, ale też takim znanym bardzo urazem jest ten uraz więzadeł krzyżowych w kolanie, najczęściej to więzadło krzyżowe przednie. Często towarzyszą temu urazowi również urazy innych elementów kolana, łąkotek, więzadeł bocznych stabilizujących kolano. Tutaj nie ma na co czekać, jeżeli do czegoś takiego dojdzie, jeżeli mamy jakąkolwiek wątpliwość przy dużych prędkościach właśnie, to trzeba jednak zgłosić się do lekarza i wykonać profesjonalną diagnostykę i często później poddać się takiemu skomplikowanemu nawet leczeniu.
Bo potem jest rehabilitacja, której trzeba się poddać i wrócić do zdrowia rzeczywiście, żeby móc znowu się cieszyć sportem. Panie doktorze, bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Moim gościem był lekarz Rafał Ring, ortopeda ze Szpitala Świętego Łukasza w Bielsku-Białej, a rozmawialiśmy o urazach. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.